Witam wszystkich w nowej serii, która będzie opierała się na otwieraniu skrzynek na stronie G cztery Skins. Eee, I cóż, z góry na początku odcinka chciałbym Was tutaj zaprosić do skorzystania z mojego kodu promocyjnego NEXOS, który opiera się na dwóch zerach pomiędzy. Mm, I z tego kodu dostajecie dokładnie pięć procent przy doładowaniu. Eee, więc załóżmy, chcecie sobie dziesięć złotych wpłacić, to dostajecie dziesięć pięćdziesiąt. Więc zawsze te pięćdziesiąt groszy jesteście na plus. I cóż, dostajecie przy okazji złoty sześćdziesiąt na start, więc możecie sobie takiego, taką skrzynkę otworzyć. Milspec, w której możecie trafić e, dla przykładu na takiego teka o wartości pięćdziesięciu dwóch groszy. Akurat myślę, że skórka w porządku, ja bym ją wypłacił. I cóż, e, dzisiejszy nasz budżet będzie się opierał na sześćdziesięciu trzech złotych. Mm, I myślę, że głównie będziemy tutaj e, tworzyć i dołączyć do bitew innych użytkowników. A, i cóż, e, myślę, że będę mógł zorganizować konkurs w najbliższym czasie, albo pod koniec odcinka, albo jak już w następnym. Ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praktyce. Mm, jak na razie myślę, że możemy za-, zacząć, za-, zacząć sobie spokojnie. E, trzema skrzynkami z naklejkami. Mm, I proszę wa-, wybaczyć za zająknięcie. Przede wszystkim mam nadzieję, że wam się, mm, ta nowa seria spodoba. I ogólnie, że konkursy będą dla was w porządku. No i ogólnie sama, samo oglądanie, e, całokształtu tego, mm, tego wszystkiego. Zaczynamy bardzo fajnie z naklejką za czternaście złotych, więc tutaj bitewkę mamy zwróconą. Tutaj też mamy cztery siedemdziesiąt dwa z, z tego rekinka. Bardzo przyjemny start. O wow. No myślę, że tutaj szczęście jak najbardziej nam dopisało. Tutaj czterdzieści złotych tak naprawdę z dwunastu złotych, więc ta bitewka jest jak najbardziej, e, mile widziana. Mm, więc myślę, że w takiej sytuacji od razu mógłbym zrobić konkursik, y, więc nawet prędzej niż myślałem, na... Myślę, że Gloczka damy, bo sporo ludzi lubi Glocka. To mógłbym wam wypłacić o właśnie takiego Glocka Vogue. Prawdopodobnie już w tej chwili mógłbym to zrobić, chociaż, e, zmieniłem nazwę niedawno, a niestety jest taka blokada. Ale w każdym bądź razie mamy już siedemdziesiąt sześć złotych.
Eee, I przy okazji na Discorda swojego zapraszam. Mm, Będzie on podany w opisie. Mm, więc zapraszam. Czy nam się wysłało? Nie. Więc niestety później jak coś. Ale w każdym bądź razie przechodząc do kolejnych bitew. Yy, tym razem spróbowałbym coś bardziej ryzykownego, bardziej pod tytułem mm, niby procentówki, niby nie. Więc dalibyśmy sobie raz Globusa i raz Bobiego. Mm, dalibyśmy to na trzy osoby, może takie coś. No i oczywiście będziemy grać głównie z botami. Ja jestem bardziej przekonany i w jakimś sensie nauczony właśnie grać z botami niż e, tutaj z normalnymi użytkownikami. Więc zobaczymy, czy się poszczęści, czy też nie. Ale wiadomo, szczęście nie zawsze dopisuje. Mm, w tej sytuacji, jak widać, na razie nie. Chociaż tutaj ładnie dla Arnolda dwanaście złotych uspik. I no i niestety nie tym razem. Tutaj też e, bitwa się, jak widać, nie zwróciła, ale tam zdarza się. Mm. Może byśmy zagrali sobie... Hmm. Mac dziesiątkę, Restricted, naklejeczkę. No i tak do dwóch dyszek dojdziemy sobie z I need a dollar. Tam tam dwie osóbki. Oczywiście w trybie normalnym. E, ja underdogów nie daję. Mam lekką traumę, jeśli tak to można nazwać. Ale fakt faktem jest jak jest. Mm, zobaczymy, czy nam się poszczęści w tej, tej oto bitwie. Tutaj bot Henry, więc ja go, ja go na przykład lubię, więc to jest e, taki ala fun fact. No tutaj fajny początek, osiem złotych razem. sześć złotych po mojej stronie. To jo, nawet Evil Daimyo za dyszkę, też bardzo przyjemnie. Już bitwa jest zwrócona, więc też bardzo przyjemnie. Tutaj e, bez większego szału naklejki. I może I need, I need, a, I need a dollar coś przyniesie na koniec. O, nawet siedem złotych. A, mój błąd, sześć. No i przyjemna bitwa. Mm, z praktycznie że dyszką do przodu. Mm, więc cóż, tego się zaraz pozbędziemy, może i tak. A teraz dałbym coś bardziej, nazwijmy to, że ryzykownego. Mm. Może byśmy dali sobie jednego Lynxa e, i gadżeta. Tu mamy dwie dyszki, to jeszcze restricted na koniec. Lynx jest procentówką taką lepszą, no i ten gadżet jednak mi się jakoś nie podoba. Może byśmy sobie gadżeta podmienili na, na Globusa. Może niech będzie taka sytuacja. Więc a nuż się uda. W tym czasie się już faktycznie możemy pozbyć tych oto przedmiotów.
Tutaj ciekawe dwa kałaszki po dwóch stronach. Mm, zaczynamy, no ojejku. No niestety. Nieszczę-, nieszczęśliwie zaczynamy. Ale czy Globusik się uśmiechnie? Bo on też lubi, lubi coś tam po-, poświrować. No niestety nie tym razem. Mm, no cóż, zdarza się. Skoro Lynxik oddał, to może go oddamy dwa razy. Znaczy no nie mi oddał, ale tutaj botowi, więc może spróbujemy dwukrotnie. Zobaczymy, czy coś się zmieni. Ten Gali jest na-, naprawdę sporo warty, o dziwo. Ku mojemu zdziwieniu właśnie. I cóż, w pierwszej skrzynce dostajemy, o właśnie, kałaszka za dwadzieścia, za dwadzieścia polskich. A w drugiej skrzynce coś się do nas uśmiechnie. O. Spodziewam się, że to mniej jest warte. Ale tak to praktycznie sobie odrobiliśmy tamtą poprzednią bitwę, więc tutaj faktycznie coś się do nas uśmiechnęło. Mm, sprzedajemy sobie to i teraz, skoro nam trochę posiadało, to może dołączylibyśmy jakiejś bitwy takiej tańszej, żeby właśnie tutaj szczęście się przestało do nas uśmiechać. Więc tutaj może za... Mm, nie, tutaj za późno niestety. Trochę tutaj mi to, to wszystko ucieka. Eee, za czternaście, za czternaście osiemdziesiąt na underdogu. No zobaczymy, czy tutaj coś się stanie. No wiadomo, underdogów nie lubię, jak już wspominałem, ale miałoby to, miało być to coś, gdzie się nam przestanie szczęście uśmiechać, więc to powinno spowodować, że nic nie trafimy. Początek bardzo przyjemny. Mm, praktycznie sześć złotych. Tutaj, no, złoty, złoty osiemdziesiąt taka skrzynka tutaj też do przodu. Mm. O, tutaj ładny, ładny kałaszek dla, dla przeciwnika. Mm, Goldsony. Dobra, początek bardzo dobry dla mnie. <laughs> Drugim znowu, znowu bardzo fajnie dla mnie. Jak widać, szczęście się tutaj przestało uśmiechać. Tego, co, te, tego właśnie co chciałem. I tutaj, tutaj Pepe Bizon, zobaczymy co jej będzie po dwóch stronach. Mm, Okej.
O wow, tutaj nawet, nawet stawka się fajnie podbija. No z takiej bitwy trzydzieści trzy złote, więc bardzo przyjemnie. Mm, więc sobie to wszystko posprzedajemy. Więc jesteśmy na sytuacji osiemdziesięciu złotych. W tym czasie bym sobie zakupił Famasa, iż ponieważ go sprzedałem. Żeby coś tutaj było. Mm, więc ja bym sobie może zakupił tym razem. Hmm, hmm, hmm. Może tego Gina. Gin wydaje się przyjemny. Dobra, i na razie przy tym zostaniemy. Galila sobie może później zakupię. No ta bitwa za dwadzieścia sześć złotych to, to się wydaje przyjemna bitwa. Zobaczymy, czy tutaj nam się poszczęści, czy też nie. Ale myślę, że skrzynki no ciekawe z tego, co widzę. Stronka już trochę szwankuje na nieszczęście. Okej, tutaj początek. E, o wow. szesnaście złotych, bardzo przyjemnie. Nawet StatTraku nam ten shotgun siadł. I tutaj niestety nic szczególnego. E, proszę wybaczyć, na chwilkę się wyciszę. Mm, już jestem z powrotem. Mm, proszę wybaczyć za, za tę przerwę. W każdym bądź razie przechodzimy dalej. Tutaj mamy bitewkę za dwanaście złotych, ale myślę, że tutaj mogę coś tam dokręcić specjalnie tutaj lepszych emocji. Może tego Morka, ciągle go unikam. Nie wiem, czy z jakiegoś powodu się przekonam. A więc w każdym bądź razie przechodzimy do dalszej tej rozgrywki. No tutaj się widzę, że ładny digielek uśmiechnął dla bota Crashera. Bodajże najdroższa skórka stoi, no praktycznie. Ale i tak jest warta wręcz fortunę, śmiem twierdzić. Okej, początek tutaj fajny w sumie. Lekko na minus, ale chociażby coś. W drugiej skrzynce nam się trafia No, dwanaście złotych tutaj dla bota Crashera, więc gratulacje tutaj dla niego. Fajną sobie tutaj sumkę tworzy. Trzeciej też niestety nie dla nas, tutaj kolejna dyszka. Czy Mork? Mork się do nas uśmiechnie? Ma coś sobie? No niestety nie tym razem. Mm, więc niestety zdarza się. Ale możemy z tym Morkiem spróbować. Damy też znowu trzy skrzyneczki. Zobaczymy, czy coś się zmieni, a jak coś, to sobie zrobimy taki miksik. Ewentualnie coś sobie sprzedamy. Chyba szybkie F pięć, bo tą stronką to jest dramat. Okej, totalnie nic. Jedynie dla bota Henry'ego. Dalej lipa straszna. Czy chociaż w trzeciej coś się uśmiechnie? Oj, no niestety. Nie tym razem. Było jednak blisko, ale też trochę za daleko. Wspominałem coś o miksie. Możemy sobie zaryzykować tego Famasa, więc dalibyśmy sobie raz Globusa, raz Glocka, raz Mosby. Może nie Mosby, damy, damy Beasta. Eee, naklejki. Zostańmy. Mm, czy Beast był ok? No, no to jakaś mieszanka, w każdym bądź razie. Mm, damy naklejki naprzód. No i dobra, może nie Glock będzie w pierwszej kolejności, znaczy w drugiej. Zobaczymy, co tutaj się stanie, czy na tym skończymy odcinek, czy jednak może coś się przyfarci. Fajnie by było jednak, gdyby coś się jeszcze uśmiechnęło. No właśnie bota, Ar-, bota Arnolda nie lubię właśnie z powodu takiego, że takie coś się dzieje. Tutaj już ma dwadzieścia polskich złotych. No i tutaj niestety Globus nie dał. Nie bardzo możliwe, że może być lipa. Tak też się stało, nic bardziej mylnego. Bota Arnold tutaj lekko, fakt faktem lekko zdominował tą bitwę, bo sobie sam ją odrobił. No ale cóż, zdarza się. Zawsze mogę i tego Digla zaryzykować, ale myślę, że obejdzie się bez tego. Myślę, że sobie już go zostawię, bo i tak dyszkę wpłaciłem. Ale w każdym razie dziękuję wam bardzo za udział. E, myślę, że odcinek wam się spodoba. Pamiętajcie o łapce w górę, o subskrypcji i o komentarzu. Mm, tutejszym i dzisiejszym słowem klucz niech będzie Glock.
I w ten oto sposób oczywiście dołączacie do konkursu. Zapraszam też Was na Discorda, tam będzie więcej informacji do konkursu. No a ja Wam życzę miłego dnia. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie.